Jest w bardzo dobrej formie, w dyspozycji, w formie fizycznej. Zobaczymy, jak to przełoży się na samą walkę.
No i wiesz, czym to się je. Denis Załęcki, dwadzieścia trzy lata, sto dziesięć kilogramów, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, wywodzi się z M M A. Marek Samociuk, dwadzieścia cztery lata, sto kilogramów wagi, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Również styl bazowy to M M A, także no tutaj też musimy być gotowi na każde możliwe rozwiązanie.
Tak, zbliżone warunki fizyczne, także zobaczymy, jakie strategie panowie brali sobie do tej walki.
Sekundy i zaczynamy trzeci superfight na WOTORE dwa.
Gotowy?
Marek Samociuk kontra Denis Załęcki. Mocny od razu wewnętrzny low kick.
Tak, dobry wewnętrzny low kick.
Ależ poszły mocne ciosy.
Tak, mocne, twarde wymiany, mocne, twarde wymiany.
Widać, że tutaj raczej nie będzie kalkulacji w tym pojedynku. Teraz to Samociuk kopnął low kicka, ale łaż teraz high kick wycelował Denis Załęcki.
Dobry high, dobry high.
Znów próbował, ale uchylił się Marek Samociuk.
Stop! Stop! Do stójeczki wracamy. Dawaj, dawaj.
Denis Załęcki poza areną już wraca i kontynuujemy ten trzeci super fight.
Wszystko ok? Obróć się. Fight!
Prawy prosty Samociuka kontroluje dystans w tym pojedynku.
Tak, Samociuk walczący z odwrotnej pozycji Mańkuta, także na pewno wie o tym Denis, także przygotował specjalną strategię, zupełnie inna, inne są kombinacje, inna skuteczne walki z, z Mańkutem, także zobaczymy, na ile przygotował swój, swój gameplan.
Stop! Stop! Uważaj, uważaj, wycofuj się z tego, żebyś nie wypadał. Wycofaj się, wycofaj do środka centrum. Fight!
Wznawiamy po raz drugi po wypadnięciu Denisa Załęckiego za arenę ten pojedynek. No i już w półgardzie teraz znalazł się Marek Samociuk, który wyhaczył Denisa Załęckiego i znalazł się w tej pozycji z góry. Przyciąga do siebie Marka Samociuka Denis Załęcki, żeby sprawić wrażenie pasywności. Te ciosy faktycznie na ten moment nie są zadawane, chociaż teraz Marek Samociuk wyrwał się.
Tak, nie, nie, chciał, nie chciał go wypuścić, nie wiedział, wiedział, że zaraz to wykorzysta.
No i to jest podwójna garda, ale nie broni, nie broni tej pozycji Denis Załęcki.
Z wysokiej pozycji naprawdę tak. Myślę, że sędzia za chwileczkę przerwie pojedynek, jeśli będzie tak pasywny, i tak się też się dzieje.
Może tak być, tak jest. Tak jest, Marek Samociuk z kolejnym już, trzeba powiedzieć, zwycięstwem w WOTORE. Ground and pound z pozycji bocznej. Denis Załęcki wprawdzie trzymał szczelną gardę, ale
Póki co niepokonany w walce na gołe pięści.
tak jest, to trzeba podkreślić. Marek Samociuk już występuje na kolejnej edycji WOTORE i po raz kolejny udowadnia, że naprawdę trzeba się z nim liczyć, jeżeli chodzi o walki na gołe pięści. Mocne te ground and pound y, spuszczane na głowę Denisa Załęckiego.
Tak, również muszę pochwalić obydwu, obydwu chłopaków faktycznie za naprawdę dobrą, dynamiczną pracę w stójkę. Nie bali się, podejmowali faktycznie ryzykowne wymiany.